Pierwsza sobota sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest dla nas kolejnym wezwaniem do wynagradzania grzechów przez niepokalane serce Maryi. Zastanawiamy się może czasem, co jest grzechem, a co nim nie jest. Czy zatrzymywanie ludzi, wtrącanie do więzienia jest grzechem, czy nie? Czytając dziś fragment Ewangelii Świętego Mateusza o Herodzie, który wtrąca Jana Chrzciciela do więzienia, możemy z całą pewnością powiedzieć, że Jan nie popełnił żadnego grzechu, ale Herod jest człowiekiem bardzo mocno zniewolonym przez różne grzechy, jak na przykład to, że wziął sobie żonę swojego brata Herodiadę. Z jednej strony władca sam przyznaje, że lubi słuchać proroka, odczuwa wtedy niepokój, ale nic z tym nie zrobił, wręcz przeciwnie, jeden grzech powodował u niego kolejne. Często bywa taki w naszym życiu, ale w każdym momencie można zatrzymać tą spiralę zła, potrzeba tylko z ufnością i pokorą stanąć przed Bogiem. Herod nie poszedł tą drogą. Jego zniewolenie doprowadziło go zaledwie do malutkiego smutku z tego powodu, że Herodiada poprosiła go, aby dał jej głowę proroka Jana Chrzciciela. Patrząc na tą ewangeliczną historię, patrząc na swoje życie, w pewnym momencie zrozumiemy, jak ważne jest dla nas, dla każdego życie duchowe. Kardynał Robert Sarah, którego słowa chcę dziś tu przywołać, podkreśla potrzebę położenia większego akcentu na rozwój życia duchowego, ponieważ ono jest w człowieku najcenniejsze. Kiedy go zabraknie, przestajemy być w pełni ludźmi. Życie staje się dręczącym oczekiwaniem na śmierć lub ucieczką w materialistyczną konsumpcję. Kardynał Sarah przyznaje, że jest zdumiony, ilekroć spotyka starego mnicha lub mniszkę naznaczonych wieloletnim milczeniem. Zadziwia mnie głębia i promieniująca solidność ich człowieczeństwa. Człowiek jest sobą tylko wtedy, gdy spotyka Boga. W społeczeństwie, w którym nasze zachowania są podyktowane przez konsumpcyjny materializm, rozwijanie życia duchowego wymaga stanięcia w opozycji względem świata. Kiedy świat idzie w stronę śmierci, nicości, pójście pod prąd oznacza pójście w stronę życia.
I czy musimy czekać do tego, aby się przekonać o tym, że jedność z Bogiem jest najważniejsza aż do momentu śmierci? Jak bardzo w tym aspekcie rozwijania życia duchowego jest ważna modlitwa. Papież Benedykt szesnasty często mówił: zacznij żyć jak chrześcijanin, a przekonasz się, że jest to prawdziwe. Zdobądź się na modlitwę, a zobaczysz, że nie nadzwyczajne objawienia, wizje czy ekstazy, ale Bóg przemawia w ciszy serca. Zdaniem kardynała Saraha Kościół musi również mówić o tym niewierzącym i wspomina takie wydarzenie, kiedy był w Japonii, gdzie w imieniu Stolicy Apostolskiej organizował pomoc dla ofiar tsunami. W obliczu tych ludzi, którzy stracili wszystko, zrozumiałem, że muszę im dać coś więcej niż tylko pieniądze. Dlatego długo się za nich modliłem. Kilka miesięcy później otrzymałem list od japońskiego buddysty, który wyznał, że to właśnie ta modlitwa go ocaliła, bo przywróciła mu poczucie godności i sens życia, kiedy z rozpaczy chciał popełnić samobójstwo. W nawiązaniu do dzisiejszej Ewangelii warto również przywołać słowa kardynała wypowiedziane kilka dni temu w Bretonii podczas uroczystości czterystulecia objawień świętej Anny. Choć uprzedzam, że na początku te słowa są trudne, nawet bardzo trudne do zrozumienia. Kardynał powiedział, że prawdziwym marzeniem chrześcijanina powinna być ofiara życia za objawioną wiarę. Czyli mamy marzyć o męczeństwie. I wielu zapyta tu, ale jak to? Posłuchajmy dalej. Heroizm mordowanych za wiarę nie powinien napawać nas rozpaczą, ale raczej stanowić wzór do naśladowania. Przykład męczenników powinien podtrzymywać naszą miłość do Boga. Chrześcijanin, który nie pragnie męczeństwa, już jest chory. Dla chrześcijan w Europie naśladowanie męczenników oznacza pokorne i chętne znoszenie wyśmiewania czy poniżania wiary chrześcijańskiej. I w swoim słowie kardynał Sarah podkreślił również olbrzymią odpowiedzialność stojącą przed rodzicami. Jej sednem jest przede wszystkim przekazywanie wiary potomstwu. Cóż za olbrzymia misja, co za wielka odpowiedzialność. Nie zapominajcie o przekazywaniu wiary. Nie bójcie się dać świadectwa waszej wiary waszemu potomstwu. Praktycznym sposobem na realizację tego obowiązku jest codzienna wspólnotowa modlitwa.
I na koniec przekazał jeszcze jedną ważną myśl. Pokoleniowy przekaz wiary objawionej to właśnie pisana wielką literą tradycja, czyli nauczanie Kościoła pochodzące od apostołów i przekazane bez przeinaczenia aż do naszych czasów. To nie zabiegi o materialną pomyślność, ale prawdziwa chrześcijańska ambicja, naśladowanie Chrystusa aż do męki krzyżowej powinny towarzyszyć dziś wiernym. W tą pierwszą sobotę miesiąca, wypełniając zadośćuczynienie przez niepokalane serce Maryi, zachęcam, nie bój się marzyć, rozwijaj swoje życie duchowe, trwaj w tradycji Kościoła i naśladuj Chrystusa również przez pokutę za grzechy, za które to nasz Zbawiciel poniósł mękę i śmierć na krzyżu. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.